Przechodzimy do ostatniego naszego dzisiejszego tematu, do Centralnego Portu Komunikacyjnego. Poproszę o kolejny skan. Coś tutaj nie założył ten skan. O, udało się. To jest tweet znanego pisowskiego polityka Marcina Horały, który kilka dni chwalił się na Twitterze, że mamy inwestora, który chce wyłożyć do ośmiu miliardów złotych na budowę Centralnego Portu Komunikacyjnego w zamian za objęcie mniejszościowych udziałów w spółce operującej lotniskiem. Hmm. Lotnisko przy Centralnym Porcie Komunikacyjnym, kluczowe z punktu widzenia interesów i bezpieczeństwa państwa. Strategiczne lotnisko. I co to za inwestor, który chciałby objąć udziały w tym lotnisku, być współwłaścicielem tego lotniska, jednego z najważniejszych polskich lotnisk, które miałoby powstać. Ten udziałowiec to konsorcjum składające się z dwóch wspólników. Pierwszym z nich jest firma Vinci Airports. Czym jest firma Vinci Airports? Poproszę o kolejny skan. No tutaj widzimy, że firma Vinci Airports z takim charakterystycznym logiem, trzy kwadraciki, jedno kółko, które czerwone, które razem tworzą coś w rodzaju białego kwadracika w środku. Widzimy tutaj, że firma Vinci Airports jest częścią wielkiego koncernu, który się nazywa po prostu Vinci. I ten koncern Vinci ma takie samo logo, też trzy kwadraciki, jedno kółko, które razem połączone dają nam taki niby obły kwadracik biały w środku. Dokładnie to samo logo, ta sama nazwa właściwie, no bo pierwsza część Vinci Airports, pierwsza część nazwy Vinci Airports to po prostu Vinci. I tu nie trzeba daleko szukać. Ja tutaj, jak widać, pokazuję informacje z Wikipedii. Każdy polityk, każdy dziennikarz, sięgając do Wikipedii, może się przekonać, że Vinci Airports to część koncernu Vinci. Co jeszcze mówi Wikipedia, powszechnie dostępna, o koncernie Vinci? Poproszę o kolejny skan. No mówi, że były ciemne sprawki koncernu. Koncern Vinci ma coś tam na sumieniu, ponieważ prowadził budowę drogi szybkiego ruchu między Moskwą a Petersburgiem w Rosji i przy okazji uczestniczył w wycinaniu cennego lasu chimkowskiego w Rosji, który się znajdował właśnie na tej trasie. Były liczne protesty i protestowali rosyjscy aktywiści, protestowali rosyjscy dziennikarze, byli aresztowani, byli napadani, bici, bo weszli w drogę interesom rosyjskiego reżimu i koncernu Vinci, który razem z rosyjskim reżimem tę drogę przez Rosję budował. No więc firma jest powiązana z Rosją. Zobaczmy, jak bardzo. Poproszę o kolejny skan. I tu znowu nie pokazuję wam żadnych cudów trudnych do znalezienia. Wystarczy wejść na oficjalną stronę koncernu Vinci, żeby zobaczyć, że na mapie Rosji koncern Vinci ma takie trzy czerwone punkty. To są duże inwestycje koncernu Vinci w Rosji i ta mapa wisi na stronie internetowej oficjalnej koncernu Vinci nawet teraz. A jak się pójdzie głębiej, czyli po prostu zjedzie w dół strony, poproszę o kolejny skan, wystarczy zjechać kursorem albo kliknąć, żeby zobaczyć, że tych inwestycji jest więcej. Tutaj, jeśli chodzi o taki pododdział koncernu, który się nazywa Vinci Concessions, to widzimy, że koncern Vinci ma tych inwestycji, tych w Rosji ma tych inwestycji aż pięć. No a jak się jeszcze raz kliknie albo zjedzie trochę niżej kursorem po stronie, to widzimy, że drugi pododdział koncernu Vinci Construction ma kolejne dwie inwestycje w Rosji. Zatem mówimy tutaj o siedmiu spółkach. O siedmiu spółkach koncernu Vinci, które działają w Rosji, albo o siedmiu spółkach, w których koncern Vinci jest udziałowcem i które działają w Rosji. No a jak się pogrzebie trochę głębiej i się zajrzy do raportów firmy, poproszę o kolejny skan, to tam można przeczytać, że Vinci zachowuje swoje firmy w Rosji, chociaż ich wartość ze względu na wojnę w Ukrainie jest zerowa. Tu można by spytać, dlaczego nie sprzedaje. Chyba lepiej byłoby takie spółki sprzedać. Pewnie rosyjski reżim by za nie zapłacił, albo jacyś rosyjscy oligarchowie. Oczywiście ja jestem absolutnym wrogiem brania pieniędzy od Rosji, uzależniania się od rosyjskich pieniędzy, ale w tym przypadku taka sprzedaż nie oznaczałaby uzależnienia się od Rosji, tylko wręcz przeciwnie, ostateczne wyjście z Rosji. Jeszcze przy okazji by się Rosjanom trochę pieniędzy e, zabrało. Więc tutaj postawa koncernu Vinci jest cokolwiek osobliwa i no nie da się zaprzeczyć, że koncern Vinci, który miałby za pośrednictwem swojej spółki Vinci Airport objąć udziały w strategicznym polskim lotnisku, no jest to koncern mocno powiązany z Rosją. Ujawniłem te informacje w mediach społecznościowych i e, e, odpowiedział mi na, te, na, na to ujawnienie sam prezes C P K, sam prezes Centralnego Portu Komunikacyjnego Mikołaj Wild. Tak wygląda Mikołaj Wild. Jak dokładnie odpowiedział? Poproszę o kolejny skan, to jest mój tweet. Napisałem: PiS chce sprzedać udziały w C P K koncernowi Vinci. Koncern przez lata robił biznesy w Rosji, niekiedy ze szkodą dla środowiska. Jak to wygląda dziś? Koncern podaje mętne informacje. Wynika z nich, że Vinci wciąż ma udziały w rosyjskich spółkach, ale księguje ich wartość jako zerową. A na to Mikołaj Wild odpowiedział, pan prezes C P K odpowiedział, nie koncernowi, tylko Vinci Airports. Nie, nie, powiedział, nie sprzedajemy udziałów w lotnisku C P K koncernowi Vinci, tylko spółce Vinci Airports. I dodał, że Vinci Airports nie posiada udziału w lotniskach w Rosji. Podmioty powiązane z Rosją są wykluczane na podstawie tak zwanych klauzul sankcyjnych. No, e, no dobrze, ale do kogo należy Vinci Airports? No, należy do koncernu Vinci. Sprzedając cokolwiek Vinci Airports, e, e, sprzedajemy coś koncernowi Vinci, a ten, jak widać, jest z Rosją mocno związany. Więc e, sami tu widzicie, jaki sens, e, jak, jak się do rzeczywistości ma to ostatnie zdanie. Podmioty powiązane z Rosją są wykluczane na podstawie tak zwanych klauzul sankcyjnych. No chyba, że po drodze jest jeden stopień pośredni, a, e, chyba że tutaj za, koncern zasłoni się jakąś swoją spółką, e, m, która do niego należy, jakąś swoją spółką zależną, to wtedy już nagle tych powiązań nie widzimy i nagle klauzule sankcyjne nie obowiązują. No, e, to jest odwracanie kota ogonem. Ja na to odpowiedziałem na Twitterze. Napisałem: pisowski prezes C P K Mikołaj Wild chce sprzedać udziały C P K koncernowi Vinci związanemu z Rosją. Wykręca się, twierdząc, że nie chodzi o Vinci, tylko spółkę Vinci Airports. Zataja to, że Vinci Airports należy do koncernu Vinci związanego z Rosją.
Raz jeszcze dałem w tym twicie logo, żeby wszyscy sobie zobaczyli, że Vinci Airports ma to samo logo, co koncern Vinci związany z Rosją, do którego należy. No i o ile wiem, na to już pan prezes C P K Mikołaj Wild nie odpowiedział. Kim jest Mikołaj Wild? Mikołaj Wild, zanim został prezesem C P K, był wiceministrem w rządzie PiS, w rządzie Beaty Szydło i specjalnym pełnomocnikiem do spraw budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego. Poproszę o kolejny skan. I co on robił jako ten pełnomocnik do spraw P C, C P K i jako wiceminister? Ano jeździł między innymi z Beatą Szydłą, z Beatą Szydło do Pekinu, gdzie występował na tak zwanym Forum Pasa i Szlaku. To były takie spotkania dotyczące budowy nowego jedwabnego szlaku, projektu, którego C P K miał być, polskie C P K miało być częścią. Projekt no, ma polegać, miał polegać na tym, że my mieliśmy za nasze pieniądze wybudować drogi i porty dla Chińczyków, po to, żeby Chińczycy jeszcze szybciej i skuteczniej mogli nas zalewać produktami swoich wyrobników i niewolników, bo część chińskich produktów jest, powstaje w obozach koncentracyjnych. Czyli mieliśmy za własne, wydać własne ciężko zarobione pieniądze na to, żeby promować niewolnictwo w Chinach i bezrobocie w Polsce, no bo gdy kupujemy chińskie produkty, to nie kupujemy swoich. To jest też działanie oczywiście na szkodę Unii Europejskiej, która się zbyt mocno uzależniła od Chin i teraz próbuje się z tego wyrwać. I co jeszcze Mikołaj Wild, co Mikołaj Wild mówił o, tych, o tej swojej wyprawie do Chin w związku z budową C P K? Poproszę o kolejny skan. Na portalu Forsal powiedział, że e, obwieścił radośnie, że pierwsza i najważniejsza deklaracja została sformułowana już tutaj przez przewodniczącego i premiera Chin, który, którzy wyrazili chęć zaangażowania się w projekty infrastrukturalne w Polsce. To w sposób wyraźny zostało wypowiedziane na najwyższym szczeblu rządowym. Kim jest przewodniczący Chin, tutaj wspomniany? To jest zbrodniczy chiński dyktator Xi Jinping, e, odpowiedzialny e, za, między innymi za e, zabijanie i nękanie Ujgurów w zachodnich Chinach, Tybetańczyków w Tybecie, odpowiedzialny za mordowanie, dręczenie, więzienie i prześladowanie chińskich demokratów. To ten sam człowiek, który od lat zbrojnie zagraża Tajwanowi. I tutaj pan Wild się zachwycuje, zachwyca się tym, że chiński zbrodniarz wyraził chęć e, inwestowania w Polsce, czyli zachwycił się tym, że my mielibyśmy się uzależnić od chińskich pieniędzy, od pieniędzy totalitarnego reżimu, który jest głównym sojusznikiem naszego największego wroga, czyli kremlowskiego dyktatora Władimira Putina. I na koniec tych opowieści o tym, jak my tutaj walczymy z Putinem i jego sojusznikami, chcę przedstawić fragment odpowiedzi, jaką poseł Witold Zembaczyński dostał od pisowskiego rządu, odpowiedź na swoją interpela- na interpelację posła Zembaczyńskiego, któremu bardzo dziękuję za to, że taką interpelację wystosował i że podzielił się ze mną tą odpowiedzią, którą widzimy. Tutaj czytamy, że Ministerstwo Infrastruktury, odpowiadając na interpelację Witolda Zembaczyńskiego, przyznało, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zarejestrowano w Polsce osiemdziesiąt cztery podmioty z kapitałem białoruskim w samej branży transportowej. Co więcej, w tej samej branży transportowej zarejestrowano pięć podmiotów z kapitałem rosyjskim w samej branży transportowej. Czyli widzicie, jest rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Ukraina krwawi. Już najazd na, trwa najazd, trwa zbrodniczy najazd na Ukrainę, trwa już od roku, od ponad roku. Pisowcy nam opowiadają o tym, jak to zwalczają, jak to walczą, jak to walczą o sankcje, o to, żeby Rosja była objęta sankcjami. Opowiadają nam tutaj niestworzone opowieści o tym, że zachodni sojusznicy zdradzili Ukrainę, że nie chcą sankcji wobec Rosji, podczas kiedy zachodni sojusznicy wspomagają znacznie bardziej Polska. Teraz jak wiemy, Polskie, pisowska Polska się z tego wsparcia wycofuje. Pisowcy opowiadają nam niestworzone rzeczy o tym, jakoby ich wywiad, jakoby Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego tropiła Rosjan, wywiad z kontrwywiadem, jakoby zwalczał Rosjan. Takie opowieści słyszymy i zresztą w, takie opowieści znajdują się też w tej odpowiedzi na interpelację. Ja tutaj nie pokazuję jej w całości. Nie pokazuję tych opowieści, no bo jak widać, to jest tylko wata cukrowa i, e, i mowa trawa, jak to się kiedyś mówiło. To jest puste gadanie, wodolejstwo. No bo potem w punkcie drugim e, ministerstwo przyznaje, że mimo tej rzekomej wrogości PiS wobec Rosji, mimo tego pragnienia jak najszerszego i jak najsurowszego stosowania sankcji, mimo tej całej działalności wywiadu i kontrwywiadu, to w Polsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim zarejestrowano w samej branży transportowej pięć firm z kapitałem rosyjskim, a e, i osiemdziesiąt cztery firmy z kapitałem białoruskim, z kapitałem białoruskim, a Białoruś, jak wiemy, jest w chwili bardzo sojusznikiem Władimira Putina. Być może tutaj jakaś część tych spółek to są spółki ludzi, którzy z, biznesmenów, którzy z Rosji po prostu uciekli. Niemniej to też nijak nie uspokaja, ponieważ tacy, wśród takich uciekinierów no, są też na pewno szpiedzy, agenci udający uciekinierów i gdybyśmy mieli kontrwywiad, to moglibyśmy być spokojni w miarę, że, że nasze służby potrafią oddzielić prawdziwych uciekinierów od nieprawdziwych, no ale kontrwywiadu nie mamy. No a poza tym osoba uciekająca z Rosji czy z Białorusi, a przede wszystkim z Rosji, to chyba powinna jednak e, e, chyba powinna jednak nie rejestrować swojego kapitału jako kapitał rosyjski, prawda? Rosjanie uciekający na zachód, ci, którzy odcinają się od, od, od putinowskiej Rosji, stają się bezpaństwowcami, stają się obywatelami innych, innych państw. To pomaga im też unikać zagrożenia sankcjami. A tutaj mamy, a tutaj jest mowa no nie o obywatelach Rosji i nie o obywatelach Białorusi uciekających przed Łukaszenką, tu jest mowa o kapitale białoruskim i rosyjskim. No byłoby dobrze, gdyby Ministerstwo Infrastruktury tutaj te kwestie też wyjaśniło i zamiast lać wodę na temat wspaniałych wysiłków naszego kontrwywiadu, który rzekomo te wszystkie spółki sprawdza, byłoby dobrze, gdyby nam tutaj doprecyzowało, co w tym przypadku znaczy kapitał białoruski i kapitał rosyjski.